Nazywam się Bartłomiej Gliniecki. Jestem autorem komentarza do nowej ustawy deweloperskiej, której przepisy weszły w życie 1 lipca 2022 roku. Od kilkunastu lat w mojej działalności badawczej, a także praktyce prawniczej koncentruję się na ochronie praw nabywców nieruchomości mieszkaniowych. Nowa ustawa deweloperska, która została uchwalona w maju 2021 roku, w całości zastąpi dotychczasowe przepisy ustawy o ochronie praw nabywcy lokalu mieszkalnego lub domu jednorodzinnego. Nowa ustawa zawiera ponad dwukrotnie więcej przepisów niż jej poprzedniczka i znacznie rozszerza zakres ochrony nabywców lokali mieszkalnych i domów jednorodzinnych. Najważniejszą zmianą wprowadzoną przepisami nowej ustawy deweloperskiej jest objęcie ochroną nabywców również wówczas, gdy będą zawierali z deweloperem umowę zobowiązującą do przeniesienia własności nieruchomości po zakończeniu budowy. Ponadto nowa ustawa deweloperska wprowadza całkowitą nowość, jaką jest Deweloperski Fundusz Gwarancyjny. Na rachunek Deweloperskiego Funduszu Gwarancyjnego deweloperzy wpłacać będą składki w wysokości maksymalnie 1% ceny lokalu mieszkalnego lub domu jednorodzinnego. Nowa ustawa deweloperska wprowadza także ograniczenia w kształtowaniu treści umów rezerwacyjnych, modyfikuje wiele ustawowych elementów treści umów deweloperskich, zmienia zasady dotyczące kształtowania wysokości odsetek należnych deweloperowi oraz kar umownych należnych nabywcy w razie nienależytego wykonania umowy, a także istotnie zmienia zasady dotyczące wpłat na mieszkaniowy rachunek powierniczy oraz wypłat środków z mieszkaniowego rachunku powierniczego na rzecz deweloperów. Komentarz mojego autorstwa liczy aż 484 strony. Zawarłem w nim wiele praktycznych wskazówek dotyczących stosowania przepisów nowej ustawy deweloperskiej, w tym tych, które bazują na dotychczasowych doświadczeniach związanych z prowadzeniem przedsięwzięcia deweloperskiego oraz zawierania umów z nabywcami. Wierzę, że to opracowanie będzie stanowiło znakomite wsparcie dla notariuszy, prawników świadczących usługi dla deweloperów lub nabywców, dla sędziów, a także wszystkich innych, którzy będą mieli wątpliwości dotyczące zakresu i stosowania przepisów nowej ustawy deweloperskiej. Zapraszam Państwa do zakupu komentarza do nowej ustawy deweloperskiej.